Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Przede wszystkim gratuluję, chyba debiut w tych kwalifikacjach bardzo udany. Jak oceniasz ten skok?
No to był na pewno najlepszy mój dzisiejszy skok, no jestem z niego zadowolony.
Jakoś się denerwowałeś tam na górze bardzo?
Ja myślę, że nie, że nie był znowu taki duży stres, no i ale skoczyłem dobrze.
Czy był, e, uważasz, że coś jeszcze jest do poprawienia w tych skokach, czy ten był już taki optymalny?
Ten był skok na pewno dobry, ale muszę jeszcze popracować nad dojazdem, żeby był stabilny, żeby wszystkie skoki wychodziły.
Coraz więcej o tobie się słyszy, właściwie drugi, końcówka zeszłego sezonu już była dobra, teraz e, początek nowego sezonu, czy czujesz, że będziesz taką kolejną gwiazdą u nas w kadrze?
No nie, na razie się tak nie czuję. No skaczę jak najlepiej, tak jak najlepiej mogę, no ciężko trenuję. No i na razie to przynosi efekt.
Czy masz jakiegoś idola, na kimś się wzorujesz, jeśli chodzi o swoje skoki?
No na pewno Adam Małysz i Janne Ahonen.
Jaki masz cel na jutro? Bo
Przede wszystkim skoczyć dwa równe skoki, bo ostatnio zdarzały się drugie zepsute, no ale myślę, że się to uda.
w takim razie tego życzymy i dzięki.
Dziękuję bardzo.
Krzysiek, chyba udany ten początek sezonu. Jak oceniasz te swoje skoki dzisiejsze w Wiśle?
No skoki dobre, od, od, od jakiegoś czasu zaczynam lepiej skakać i no i, i właśnie coraz częściej, częściej powtarzam te dobre skoki, jestem zadowolony z tego.
Który najlepszy ten w kwalifikacjach?
No chyba zdecydowanie tak, ale, ale ten pierwszy też był dobry, ten, ten, ten drugi tylko był lekko zepsuty.
Jak warunki na skoczni?
No lekko pod narty, ale fajnie. <laughs>
Jak w ogóle ci się trenuje, bo teraz wróciłeś jakby do, do kadry młodzieżowej, jak, jak ci się tam trenuje z Mateją, Robertem?
No bardzo fajnie, nie narzekam. <laughs> Atmosfera super.
Czyli nie, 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 nie żałujesz, że zostałeś jakby no z, zdegradowany do, z powrotem do kadry młodzieżowej? Jak?
To znaczy ja tego nie odbieram jako degradację, ale nie żałuję, no, no tak, tak się potoczyło, jak się potoczyło, ale, ale jest fajnie tutaj też. <laughs> I też nie jest tak, że, że to są odcięte kadry, tylko współpracują.
No właśnie, a masz też więcej chyba kolegów takich w swoim wieku, masz brata. <laughs> Jak się czujesz właśnie? Lepiej w, te, w tej sytuacji, że masz tam więcej rówieśników?
To znaczy ja w obu, obydwu kadrach mam, mam bardzo dobrych kolegów, nawet przyjaciół, więc, na, więc myślę, że to nie ma jakiegoś znaczenia.
A z kim pokój dzielisz zazwyczaj?
Obecnie z Jaśkiem Ziobrem.
W takim razie jaki masz cel na jutro?
<laughs> Dobrze skakać.
A z jakiego miejsca byś się cieszył tak naprawdę?
To znaczy, no ciężko powiedzieć, no na pewno w trzydziestce to, to, to na pewno, ale, ale nie wyznaczam sobie jakichś konkretnych miejsc, po prostu będę chciał skakać dobrze.
No to dzięki i tego życzę.
Jak to, jak Maciek ci się tutaj skacze w Wiśle, te pierwsze trzy skoki?
No, muszę przyznać, że bardzo dobrze. Pierwszy był naprawdę dobry, drugi troszkę, troszkę tam wkradły się drobne błędy, teraz lepszy skok z bardzo niskiej belki, no na treningu nie chodziliśmy z tak niskich belek, także odległość myślę, że jak na tą belkę to dobra. No i pozytywnie jestem nastawiony na jutro po takich skokach.
No właśnie, wygrałeś już sprawdzian przed letnią Grand Prix. Czy czujesz się takim, no, liderem ekipy, czy jeszcze nie?
Nie, nie, w sumie, no wiadomo, takim liderem to jest Kamil cały czas, ale mamy bardzo wyrównaną drużynę, nie jest tak, że Kamil cały czas skacze najlepiej, wszystko wygrywa, tylko skaczemy równo, wszyscy skaczemy jak na razie bardzo dobrze i jest rywalizacja w grupie i to myślę, że pomaga właśnie w dobrych wynikach, w uzyskiwaniu tych wyników.
Czyli jesteś zadowolony z tych skoków pod względem technicznym, czy nad czymś jeszcze pracujesz, jakiś błąd popełniasz?
Znaczy one nie są perfekcyjne, nie są jeszcze takie, jakie bym chciał, ale to jest dopiero lato, jest początek sezonu, także chciałbym, żeby ta forma po prostu cały czas zwyżkowała i szczyt tej formy przyszedł na zimę, także na pewno nie śpieszę się z tą formą, tylko będę pomału, krok po kroku te błędy realizował, robił to, co do mnie należy, tak żeby na zimę przyszła forma, także to jest, można powiedzieć, takie, taki trening.
Czyli nie jest to tak, że po prostu latem ci się lepiej skacze, bo jest fajnie ciepło, słoneczko grzeje.
Znaczy tak jest, że mi się ogólnie latem lepiej skacze, że od paru lat sta- staram się w zimie skakać lepiej jak latem. No teraz parę rzeczy zmieniliśmy ogólnie w przygotowaniu, w podejściu do letniego sezonu i myślę, że to przyniesie oczekiwane rezultaty na zimę, że jednak lato będzie dobre, bo lata nie można tak odpuścić zupełnie, że lato będzie dobre, ale zima będzie jeszcze lepsza, że jednak ten szczyt formy przyjdzie na zimę.
Brakuje wam Adama teraz na treningach w tej drużynie?
No, brakuje zdecydowanie, teraz niestety rzadko się z nim widujemy, także brakuje jego humoru, ogólnie jego towarzystwa, zawsze to była dodatkowa motywacja, można było coś podpatrzeć, także na pewno brakuje, ale mam nadzieję, że na którejś zawody przybędzie. Nie wiem, nie wiem jak tam ma ze swoimi treningami, ale myślę, że jeszcze się z nim zobaczymy kiedyś.
W takim razie życzę powodzenia jutro.
<laughs> Dziękuję.
Jak ci się tutaj dzisiaj latało w Wiśle?
Pierwsze dwa treningowe były super skoki. Może pierwszy był gorszy, ale drugi już bardzo dobry. No w kwalifikacjach trochę skok nie wyszedł. No trochę przyciąłem tam nad bulą i, no i na szczęście poleciało to sto dwadzieścia metrów i jestem w konkursie.
No właśnie, niby nie wyszedł, ale jesteś w konkursie i to chyba najważniejsze.
No właśnie i to cieszy, że sko- jak skok zepsuty jeszcze się wchodzi do konkursu, no to nie jest źle.
Jak to jest, czy ciebie mobilizują zawody dodatkowo, czy wolisz na treningach w spokoju sobie skakać?
A dla mnie to wszystko jedno w sumie, bo na treningu i na zawodach to skacze się mi tak samo.
Trenujesz teraz pod wodzą Roberta Matei, jak ci się treningi układają, jak ci się podoba ten system?
A bardzo dobrze się trenuje. W ogóle dużo nowych rzeczy jest takich treningów. Plan mamy ułożony, wszystko wiemy, co, ma, co będziemy robić tam za tydzień. No i super.
Czyli jednym słowem można powiedzieć, że lepiej niż było.
Tak, tak, o wiele.
Jaki masz cel na jutro? Stawiasz sobie jakiś taki cel, jeśli chodzi minimum wyniku?
Tak. Trzydziestka minimum jest.
Dobra, tego życzę, dzięki.
Nie, dziękuję.
Dawid, pierwsze skoki za, za tobą, jak tutaj ci się, się czujesz w Wiśle? Jak ci się skacze obecnie?
No myślę, że dobrze, bo skoki nie były złe i ja jestem z nich zadowolony. Zobaczymy jeszcze, co trener na to powie.
Nie, nie startowałeś już później w tych pucharach kontynentalnych, żałujesz trochę, czy cieszysz się, że mogłeś z kadrą spokojnie potrenować?
Ja wiem, no myślę, że te treningi to, to, dały mi trochę, bo potrenowałem sobie spokojnie tutaj, <laughs> także było dobrze. A no jakbym tam pojechał w Kontynentalu, to na pewno bym walczył jakieś tam, myślę, dobre miejsca. No ale jeszcze będę miał okazję na pewno się tam wybrać na Kontynental.
A tutaj czujesz, że jest, jesteś w stanie walczyć o czołowe lokaty, o nawet podium, czy na razie nie?
Myślę, że będę się starał i robił wszystko, co, co w mojej mocy, żeby skakać jak najlepiej tutaj i żeby te miejsca były jak najlepsze, a jak wyjdzie, to zobaczymy.
To w takim razie życzę dobrych skoków jutro. Te twoje trzy skoki równe uważasz dobre? Jak oceniasz?
Ja uważam, że złe, na treningach skakałem dużo lepiej. No dzisiaj chyba tak mi się wydaje, że troszkę, troszkę emocje mną zawładnęły i chciałem się pokazać z jak najlepszej strony, ale poszło to w odwrotnym kierunku i te skoki były złe.
Tutaj trener Kruczek mówił, że właśnie między innymi ty dobrze skaczesz zarówno na dużych obiektach, jak i na średnich. Czy le- lepiej czujesz się na przykład w Szczyrku na tej skoczni, czy tutaj?
Szczerze, tak średnio przepadam za tą skocznią tutaj w Szczyrku. Lepiej się czuję zdecydowanie. No ale trzeba się tutaj pokazać z jak najlepszej strony, żeby myśleć o Szczyrku.
Właśnie w konkursie jesteś, więc na co liczysz jutro? Czy, na, jaki masz cel na ten konkurs?
Yy, żebym oddał swoje normalne skoki, takie jak na treningu, bo dzisiaj to, to było złe, po prostu może gorszy dzień albo coś takiego. No i tego sobie życzę.
W takim razie życzymy dalekich skoków, dzięki.
Dzięki.
Gratuluję, trzy chyba bardzo dobre skoki. Masz coś do zarzucenia któremuś z tej prób?
E, no owszem, nie, to nie były idealne skoki, które e, których nie da się już poprawić, natomiast bardzo się cieszę, że one były stabilne i, i takie równe. Może nie pod względem odległości, ale pod względem takim technicznym. No i, no i cóż, i na jutro taki sam plan, trzy dobre skoki i do domu.
Tam w pierwszej serii z naszej perspektywy wyglądało, jakbyś mógł jeszcze dalej polecieć i tak nagle spadłeś dosyć wysoka.
A, no owszem, taki błąd pojawia się u mnie od, od dosyć niedawna, e, który staram się wyeliminować, to jest to, że w końcowej part części lotu po prostu troszkę rozszerzam narty i pcham się za bardzo, za bardzo między nie, co powoduje mniejsze noszenie i, i mniejszy opór powietrza.
Czyli jakbyś mógł e, wybrać, to który z tych skoków najbardziej ci się podobał z tych trzech?
A jeżeli chodzi o odbicie na progu, to, to zdecydowanie pierwszy, natomiast jeżeli chodzi o całokształt, to drugi.
Ten trzeci był najgorszy ogólnie, byś ocenił.
A to by było złe słowo, jakbym powiedział, że najgorszy, natomiast naj, najwięcej w nim uwag może.
Właśnie wczoraj rozmawialiśmy z trenerem Kruczkiem i mówił, że generalnie skaczesz najdalej ciągle, ale macie coraz większe wymagania i coraz więcej poprawiacie. Jak, jak to odczuwasz?
No to chyba, to jest chyba dobre. Im, e, im lepiej przygotujemy się do, do sezonu, tym, tym będzie lepiej.
A, a, a jak się czujesz w ogóle rywalizując wreszcie no, znowu z światową czołówką? Czy mobilizuje się to jakoś dodatkowo?
Tak, no bardzo dobrze się czuję, już czekałem, e, szczerze powiem, na te zawody, na właśnie na tą rywalizację, na, na ludzi, z którymi rywalizowało się całe, całą zimę. No i jest bardzo pozytywnie.
Czyli co, jutro liczymy na podium? Jak czujesz się mocny na tyle, żeby wskoczyć na tę czołową trójkę?
<laughs> Nikomu nie zabronię liczyć, natomiast ja, tak jak mówię, ja będę się starał dobrze wykonać swoją pracę.
Dobra, w takim razie życzymy dalekich skoków i dobrego wiatru.
No dziękuję i nie dziękuję.